Ho, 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 ho. Halo, witam ja wszystkich po dobrodziejsku w kolejnym odcinku serii The Forest w trybie kooperacyjnym, żeby nie było mi tak samotnie na tej przeklętej, ale jakże pięknej wyspie. Jest ze mną wielmożny Przemson.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Trochę nam tutaj zapada zmrok, ale to nie szkodzi, nie szkodzi.
Mhm.
O różnych porach dnia też odcinki można zaczynać. I co w dzisiejszym odcinku? Co my mamy tutaj do zrobienia? No ogólnie tutaj e, pan Przemson e, zrobił to, co robi najlepiej, czyli stawia prościej ode mnie.
Schody, schody.
E, <laughs> I mamy tutaj takie schody, które po prostu rozbudują naszą piękną Hawirę, bo oczywiście taka jest nasza misja w tej serii, żeby zbudować sobie godny dom do, do życia spokojnej starości, albo przynajmniej momentu, kiedy ktoś nas uratuje z tej wyspy.
Dokładnie. Mm.
No, także no tak, no będziemy budować, budować te schody na, na dach i też trzeba trochę umeblować w środku.
Budujemy, budujemy. Poprzedni odcinek był u mnie, tak, i tam trochę już zrobiliśmy, a dzisiaj właśnie dokończymy u Dobrodzieja.
Dobrze, dobrze. Właśnie tak, jeśli poprzedni odcinek tak się zastanawiasz, czemu te odcinki u mnie są tak co dwa numerki, a nie, nie tak po kolei, no to tam masz, masz link w opisie, możesz sobie obejrzeć poprzednie odcinki, więc nie marudź, spokojnie.
Mhm. Relaks, relaks. Dobra, słuchaj, ja zrobię coś takiego jak pochodnie tutaj przy wejściu.
Relax.
E, takie zwykłe, starodawne, żeby w razie czego oni się od tego podjarali.
Dobrze.
I ten, dobra, to jeszcze po drugiej stronie, bo to jest też ciemno przy schodach. Mhm, dobra.
No spoko, spoko.
O.
Piknie, czy ja tutaj też...
Nie trzeba czaszek przez to. Możesz tam nosić na przykład na schody, tak?
A tutaj... A, tutaj, dobra, nie, sorry, bo tak wyglądało, że tak krzywo stoi, ale jednak nie.
No, no. Tutaj latarka jest, widzisz? Od niego się świeci, od tej czaszki.
A. Czekaj, podpalamy, podpalamy. O, pięknie.
I hajczy się? Ja podpalę tą.
Chociaż teraz nie wiem, czy zauważyłeś, że, że oni bardzo, no, zmądrzeli, jeśli chodzi o unikanie tego ognia. Już nie jest tak, jak, jak kiedyś, że po prostu wbiegali na ślepo w ogień, a teraz to już tak się zatrzymuje, spojrzy, yy, uniknie, no chyba, że jest tam ferworze walki.
No możliwe. Rozeznanie na terenie robi.
No.
No tak. Ale też te pochodnie chyba też się spalają, jak dobrze pamiętam.
Tak, po jakimś czasie one się rozpadają. Yy, no, dokładnie.
Kamienie zostaną chyba tylko z tego. Też trzeba uważać, żeby samemu w to nie wejść.
Ale nawet klimacik jest, powiem ci, takie.
No tak, tak, no, światło jest potrzebne. Szkoda, że nie można na przykład samemu z latarek robić takich pochodni, żeby było białe światło, wtedy by było trochę lepiej, prawda?
No, no, dokładnie. To było...
Ono mniej obciąża trochę, mi się zdaje, i ogólnie kartę graficzną i tak dalej.
Tak, tak. No, a chociaż optymalizacja w The Forest to też...
Takie płomienie.
A, wepchnąłeś mnie w, w ogień.
Jak wiem, wypchnąłem, że stoję dalej, nie? Smażysz sobie. Do sauny poszedłeś trochę, przysmażysz.
Uff, a, uff. Ale skwierczy. Dobrze. A, to nic nie szkodzi.
Dobra.
W sumie to zaraz... E, tak, jeszcze...
Połowa schodów.
Kurczę, żywica nam się przyda, bo tu wszystko jest takie mm, uszkodzone z tego, co mi pokazuje.
E, tylko gdzie ten kolektor był?
E, kolektor jest tam w nocy, znaczy w nocy, tfu.
Tam, gdzieś w rogu. To ja pójdę pozbierać.
Dobra, nie wiem, czy coś tam się zebrało, bo ja na początku zebrałem, e, zebrałem dwie żywice.
Nie. Mhm. Dobra, a widzę, że jest tych żywic też dwie teraz.
O, idą jakieś chłopaki, widzę tam latarkę w ciemnościach.
Pozbieram patyki. Dobra. Może to górnicy się zgubili jacyś z latarkami na czole.
<laughs> Mówisz, że z kopalni wyszli, wracają do domu?
<laughs> Tak, dokładnie. Dobra, nie przejmujmy się, gdzie jest, gdzie jest krzyż, gdzie oni są.
Aaaa!
Tam zaraz przy schodach e, widzieli, jak noszę drewno.
Co?
O, już próbował do ciebie dobiec. Dawaj mnie tu.
Mogę schody. Poczekaj panie, na razie schody robimy.
No chodź.
Nie atakuj nas.
Co on tutaj robi? Mirindę sobie wypije.
Rozdziabaj go tam, albo ja go rozdziabię.
Gdzie on, gdzie on jest? Jakiś taki hiperaktywny.
Tutaj, pod schodami. Zobacz, jaki, jak skocznie.
Dobra.
Uch, ach, uch, ach.
Rach, ciach, ciach.
Dobra. Jeszcze muszę ci głowę odciąć dla bezpieczeństwa i higieny pracy.
<laughs> B H P przede wszystkim.
Dobra, i lecimy znowu z koksem.
Dobra, czyli mamy tak trzydzieści. No to może myślę, że większość tego to już mamy zwiezione tutaj. Udało nam się pomiędzy odcinkami trochę drewna jeszcze zebrać.
Mhm. czterdzieści myślę, że jest.
Tak, ze spokojem. No tutaj trzy wózki. A, trzy to jest...
Ja sobie zeskoczę z góry, będzie szybciej.
Spoko, spoko. No, sobie...
Znowu się podsmażyłeś? Myślałem, że...
Nie, blisko było, ale tym razem uniknąłem e, smażenia.
Nawołują się chyba.
Zjem sobie tylko... E... A, tu są jeszcze... Ach, to są klatki dla królików, dobra.
Tak, tak, tak. I tam masz patyki, to możesz zostawić.
Zapomniałem. Właśnie, tutaj włożę trochę, może tylko pięć.
Tutaj jeszcze trzeba, o właśnie, łóżeczko.
I łóż, łóżko nam skończyłem, dobrze.
Można robić kominek powoli. On jest już w dobrej fazie budowy, czy...
Yy, wiesz co, nie, jeszcze trzeba przód odrobinę zrobić. Yy, w sumie zaprojektuję tutaj.
Dobra, to możesz zrobić. Ja tutaj załatwię paru kolegów, bo tutaj jest trzech białasów takich.
Spoko, jak coś to słyszę, jak się drą.
Nie, spokojnie. Są takie zwykłe cieniasy.
Mm. Cienkie bolki, mówisz?
Tak, tak. Na dwa strzały. Ale nie wiem, czy tam pamiętałeś, jak robiłem właśnie odcinek z pierwszego patcha, że to odnawianie energii było tak szybkie, że po prostu mogłeś non stop walczyć, nie? Non stop uciekać.
Ta?
No. Puszczasz shift i dwie sekundy masz pełny pasek. A tutaj ile musisz czekać? No chyba z jakieś dziesięć albo dwanaście, no.
No. No ale w sumie no to dobrze, że to znerfili, trochę to dodaje realizmu, no.
No tak, tak, no.
Jednak człowiek, e, człowiek by się szybciej zmęczył, no.
Wolniej się regeneruje, nie oszukujmy się, no właśnie. Podnieść, dobra, mniejsza z tym. Tu tutaj jeszcze tak, trochę drzewa zostało. Można by na górę zanieść, bo tam jeszcze ogródki zrobiłem działkowe.
O, elegancko. Będziemy mogli pomidory, ogórki hodować.
Mm, na przykład cukinię,
Cukinie, rabarbary. <laughs>
bakłażan. O dobra, już można po schodach wchodzić? Nie, nie można jednak. Bo chciałem po tej środkowej belce wejść, ale spadłem. Dobra, tu jeszcze jeden. Ogólnie drzewo się już kończy. A, nie mam już dynamitu. Myślałem, że znowu mi się zrespi dynamit, ale jednak nie.
Można zrobić szybki wypad do, do wioski, do sklepu z dynamitem.
Hmm. Można by zrobić, ale czekaj, tutaj coś mi warczy, ryczy, trzeszczy. Czy możemy iść spać ogólnie?
Yy, chyba już powinni iść, chyba już minął czas, bo ominęliśmy jedną noc z powodu, że nie było opcji.
Mhm. Muszę sobie coś zjeść, bo jestem padnięty. Jeszcze skorupy żółwia nie mamy. Nie mamy skorupy żółwia? Hmm. Tutaj rób, a ja będę ochraniał teren, bo to jakiś widzę kanibal misanki tutaj zniszczyć.
Spoko, spoko.
Czasami oni tak szybko podbiegają, że nie zauważysz, z której strony. O, chyba, chyba przegrał, dobra.
Hmm.
Proszę nie robić kupy pod drzewem.
<laughs> Pod domem mi srają, co za banda.
No kurczę. Jeszcze bazę rozwala, z latarką tu przyszedł. No panie, straciłeś głowę dla tej sprawy.
<laughs> No czemu to się nie chce mi zesnapować tak, jak ja chcę? Nie podoba mi się to.
Dobra. Ile was tutaj matka więcej nie miała? Poszli.
Mówisz, cała wycieczka przyszła?
No, ale daję radę, daję radę. Dobra, tylko jeszcze dla bezpieczeństwa głowę ci odetnę. Dobra.
I tutaj bawię się, kombinuję, żeby to ostatnie skrzydło zesnapować, żeby to było tak ładnie zamknięte.
Dobrze, dobrze, nie ma sprawy. Ja tutaj podokańczam budowle jakieś.
Spoko.
To jeszcze jedna kłoda i będziemy mieli całe schody. Oni teraz zjedzą ich?
No, w sumie chyba...
No, co za banda <clears throat> kanibali.
Jakby od tej strony, skoro nie chcę, tak? Tak to jest w The Forest, że jak kombinujesz z tym snapowaniem, żeby coś wybudować, to z jednej strony nie idzie, jak zrobisz dokładnie to samo od drugiej strony, to nagle, nagle się daje.
Tanki mi tu rozwalają. Dobra, giń. Jak już z niego coś wypadnie, to znaczy... Patrz, gościu się podjarał od tego i rozwalił mi pochodnie. Bo jednego patyka jednak.
Co myślisz o takim kominku, tak zabudowanym?
Już zaraz, bo tutaj sprawdzam teren. Biorę tylko jedną tą i idę już do ciebie. A?
Szybkie smarknięcie nosem.
<laughs> Co to było?
Profe...
Jakiś kanibal?
<laughs> Profesjonalnie bardzo.
Jakieś nowe dźwięki mówię w tej grze, czy co?
<laughs> Mutanty nadchodzą.
Tak, jakieś mutanty nadchodzą.
Ten tu jakiś czarnoskóry kanibal. Czy on się spalił?
Hmm. Tak, on się spalił. Zobacz, co on z tymi sankami robi, nie?
Ała, co mnie, co mnie bijesz? A poszedł won, proszę mnie tu nie bić.
Patrz. Proszę nie smarkać tutaj, o.
Dobra, leki mamy.
O, przynajmniej będzie lepiej ich widać trochę.
O, proszę bardzo. Elegancko. Dobrze.
Dobra, dajmy mu umrzeć.
Ale tutaj te otruchła leży.
No leży, leży. Trzeba będzie to spalić wszystko.
Normalnie. Spalić w piecu i koniec.
<clears throat> Będzie trochę kości, to się coś zbuduje, jakiś płotek obronny.
No, jakąś zewnętrzną, zewnętrzną warstwę.
Utknąłem gdzieś.
Ej, no elegancko tutaj, pięknie to wygląda.
Dobra. Można wchodzić? Można wchodzić.
Można. Wszystko ładnie zbudowane. Ciekawa konstrukcja, zaczyna to nabierać takiego charakteru.
No to dobrze. Tutaj dobuduję jeszcze ogródki, posadzę trochę aloesu.
Ogródki też w sumie, co będziemy na dachu robić, o?
A.
No to jest pytanie.
Nie wiem jeszcze. No to może dopiero po update'cie wymyślimy, może coś ciekawego dodadzą.
O, właśnie, może twórcy nam dadzą jakieś możliwości.
Dobra, tutaj jest daszek. Dobrze, to na razie myślę, że tam, kurczę, ich... Chodźmy spać może, co?
No tak, tak, bo mi się też zimno zaczyna. Kurde, znowu przyszli, poważnie? Zobacz, jak stoi pod werandą i się patrzy.
<laughs>
No w co się patrzysz? Idź, idź pan stąd.
Show.
<laughs> Jak, jak skacze szalony.
Tam, na zachód.
Dawaj, Przemson, dawaj, tnij go!
No. I na co ci to było, na co ci to było, no.
Dobrze.
Dobra, chodźmy spać, bo...
Dobra, jeszcze nie ma co, bo oni będą przychodzić i przychodzić normalnie.
Tak, tak, tak.
Nie, bierzemy tutaj.
Potem rozpalimy ognisko i to... Dobra, Z.
Z. dwa na dwa, śpimy. Udało się.
Udało się. Ale szybko, bo... Czekaj. Szybko było to całe spanie, bo był już chyba pod świt, można powiedzieć. Ja tutaj...
E, co sądzisz o kominku? Jakby tutaj w środku...
A, dobra, już, bo wracam, bo chciałem zrobić to ognisko i spalić ich wszystkich.
No, zaraz tam ich tych wsadzimy na ognicho, spokojnie.
No okej, okej, niech będzie. Nie ma sprawy.
Wiesz, takie... W środku tutaj stawiasz ognisko.
No tak, tak.
Pyk. No i wiesz, później jak to będzie zabudowane, to też fajna będzie taka aura świetlna się z tego wydobywać.
Dobra.
Dobra, to ja idę...
Podokładam, co mam. A ja ich tam pospalam trochę.
Yy... Dobra, spoko, to ty pal ich w piecu, ja będę trochę kamieni zbierał do tego yy, kominka.
<clears throat> Dobra.
Zobacz, przewrócili wszystko normalnie, no.
Tylko muszę pozbierać.
Bajzel taki tu zrobili, że szkoda gadać.
Tak. Potrzebuję patyków, dwóch, całych dwóch. A tutaj trochę odrosło nam patyczków. <clears throat> Więc to nie problem.
Dobra.
Ale patyki i tak są potrzebne na te wszystkie klatki i tak dalej.
Tak, tak, także to wszystko najlepiej zbierać.
Można...
Jak jest pod ręką, to czemu by nie?
A. Trochę twojego kominka wystaje spod chatki, ale...
Tak? A, spod chatki.
No. Tak, tak, spod chatki.
A, spod chatki to jeszcze nie tak źle tam.
A tam...
I tak w sumie myślałem, że w przyszłości, dalekiej przyszłości, jeśli ta seria tyle dożyje, yy, więc piszcie komentarze i dajcie łapki w górę.
Tak?
<laughs> To...
<laughs> Czekaj. Zrobiłem ognisko. A, tu jest, dobra. No mów, mów, mów.
Yy, no, no, to właśnie ten, zabudujemy te fundamenty chyba właśnie kamieniem, żeby tak nie było prześwitu.
Mhm.
To wygląda jak taki...
Dobra, to ja noszę teraz.
Im, im bardziej to rozbudowujemy, tym bardziej to będzie wyglądać jak taki kolos na glinianych nogach yy, z tymi fundamentami.
Otworzyłem krematorium nowe.
Tak? Mówisz, że jakie ceny macie? E, tutaj, a tutaj.
Yy, ogniste.
O, ogniste. <laughs> Taka promocja.
Ogniste ceny. Gorąca promocja to jest.
<laughs>
Chyba nie trafiłem nim, nim muszę poprawić.
Ale skwierczy.
O. Mm. Trzeba będzie zrobić koszyk na kości gdzieś w środku bazy.
No pięknie, pięknie. Czy my nie mieliśmy koszyka na kości? Chyba nie.
Chyba nie. Był koszyk tylko na patyczki? Nie wiem.
Nie, nie, nie zrobiliśmy. Eee, no ja proponuję koszyk na kości zrobić na, na werandzie, bo, bo jakbyśmy psa kiedyś kupili sobie, to, to zawsze będzie można psu rzucać kości, nie?
To tam zrób gdzieś. No tak, tak.
Także czekaj, zobaczmy, może ja tutaj em, pokombinuję. Koszyk na kości, koszyk na kości.
Czekaj tutaj, o.
Dobra, kości już są.
Bone basket.
Mogę pozbierać trochę ci przynieść.
Jakby tutaj w rogu na przykład postawić. O. Można, można. Tutaj taki koszyczek na kości.
Masz patyki, żeby go zbudować? A, dwadzieścia pięć kości potrzebuję, nie?
Yy, patyków.
Znaczy dwadzieścia pięć patyków.
No. A już tutaj, czekaj, idę z kataną w las.
Jeszcze połowa. Jeszcze połowa.
Dobra, bierzemy to.
Dobra, oni tam się skwierczą ładnie. <clears throat>
Elegancko. W sumie zaraz będzie trzeba jakiś obiad zjeść czy coś, bo zaczyna tutaj.
Jestem ogólnie ciekaw, co oni teraz wprowadzą. W sumie trzy tygodnie.
No tak, tylko że już było kilka razy taka sytuacja, że no, da, dali sobie więcej czasu, a, a patch był tej samej wielkości, porównywalny, jeśli chodzi tam o zmiany, poprawki.
Jestem ciekaw właśnie. Długi czas, a nic. Mhm. Mhm. Tak na przykład po świętach. Coś takiego było.
Tak, tak, no ale to rozumiem, że tam pewnie, wiesz, ludzie się porozjeżdżali, nie było programistów, czy tam tych całych trzech, co ich mają.
Mhm. Techników, to.
Um, no zobaczymy, no nie wiem, no ja, ja obstawiam z doświadczenia, jako już ktoś, kto gra w Foresta od jakiegoś czasu, że to będzie taki bardziej poprawkowy, mały patch dla nas, takich graczy, którzy oczekują czegoś takiego wow, bo w poprzednim patchu było wiadomo, odblokowali jaskinię po, po wielu miesiącach, ale zobaczymy, może nas zaskoczą, może znowu będzie jakiś, nie wiem, coś z budowaniem, jakieś kształtowanie terenu, łopaty, nie łopaty.
Mhm. Mhm. No tak, tak, tak. Może. Mi tam tylko w sumie z budowli to bym chciał właśnie taką jakąś skrzynię na, na przykład na czaszki, na liny, takie coś. Mi to potrzebne do szczęścia, nic więcej praktycznie.
Tak.
No i ta fabuła cała, nie? Masz już ten kosz?
No, fabuła jak najbardziej.
Dobu- dobudowałeś kosz już, czy jeszcze?
Yy, tak, kosz stoi, kosz stoi, teraz tylko muszę yy, kamieni nazbierać.
To idę tam zanieść kości, bo mam ich dużo.
Yy, zjem sobie to, zjem sobie to, wypiję sobie to, elegancko. No, tutaj jakiś leży, to jeszcze go do ognicha wrzucimy.
Dobra, poodkładamy kości. Dobra. Tutaj przy ognisku to leżą kości, też nie możesz podbierać trochę.
Spoko, spoko, już tutaj pozbierałem. Dobra, yy, jeszcze kamieni sobie nazbieram.
piętnaście można podnieść chyba. Tak, więcej już nie mogę, więc muszę zanieść.
Ile? piętnaście można na raz podnieść?
piętnaście można naraz.
A, to nawet nie wiedziałem, myślałem, że tam...
Ale do tego całego chyba osiemdziesiąt sześć. Ciekawe skąd taka liczba w ogóle.
E, tak, tak, osiemdziesiąt ileś, osiemdziesiąt ileś tam wchodzi. Z tego co pamiętam, jeszcze tutaj trzeba dobudować klatki na króliki.
Dobra. Można je poznosić wszystkie te ciała. To jest...
Dobra, elegancko. Yy...
O, udało się.
Uh, przylagowało.
Tutaj trochę leży jeszcze tych lizardów, więc można je podnieść.
Spoko, spoko.
Chyba nie mogę podnieść tego lizarda.
Ała! O, w ognisko wleciał. <laughs> Co za bałwan! <laughs>
Ja czy podpali tam tego obok? Chyba nie. Trzeba im... Trzeba mu pomóc, bo się męczy chłopak, to od razu go tam zabijemy.
A tam się męczy. Jak jest głupi, to się męczy. Ja go w ognisko nie wepchnąłem.
<laughs> Dobra.
Dobra, tutaj.
Wow, wow, wow. Wziąłem sanki i to, coś mi się zgliczowało trochę.
Tutaj jeszcze jeden. No, powiem ci, że chyba ten koszyk z kośćmi zapełnimy, bo tyle się tego tu zleciało.
Hmm. No i jeszcze dużo jest tych czaszek, można by jakieś czaszkolampy tu zbudować.
No, no. Albo chociaż podwieszane lampy na drugim piętrze chyba nam brakuje.
O, tak, tak, tak.
I tutaj jest jeszcze jeden koleżka. A! Ała!
Szli, ugaś się gdzieś tam.
A.
Tutaj jest jeszcze ten. Dlaczego nie mogę odłożyć? A, mam trzy lizardy już w tym, okej.
Czekaj, ja się ugaszę, skoczę na główkę z dachu naszego domu.
Żeby potem wrócił w całości, bo jak walniesz o skałę albo łódkę, to...
<laughs> Nie, no już dwa razy wykonywałem ten skok.
Okej. Ja muszę coś zjeść.
Ale ładny widok, tej, no nawet na moich niskich u u ustawieniach graficznych to to wygląda picobello.
Yy, dobra. W ustawieniach. Bello, magnifique.
Mm, elegancko.
<clears throat> Dobra, czy wodę mamy? Nie, nie mamy wody oczywiście, bo nie ma...
Yy, skorupy żółwia nie mamy.
Tak, dokładnie.
Yy, w sumie, jaka pora dnia? Jeszcze trochę mamy do zmroku chyba, nie?
Mhm.
Można by iść, bo plaża jest tam zaraz, yy, zaraz tam jest blisko, więc można by to zebrać. Yy, tylko weźmy te kości jeszcze szybko.
Ja tutaj zrobię czaszkolampę.
Kurde, do drugi raz pod rząd się podpaliłem, co za jeło.
Ja chodź pozbierać, no bo...
Tak to jest.
Gdzie są czaszkolampy? Tu są czaszkolampy. Wrócę. Ona się przynajmniej nie rozwali, a tych czaszek jeszcze trochę mamy.
No, elegancko.
<clears throat> Ja pozbieram kości. Nie wiem, jak chcesz, możesz iść sam, ja tutaj trochę porobię, czy jak, no nie wiem.
Dobra, spoko, to...
Czy chcesz iść ze mną, czy jak?
Nie, ja polecę tam te żółwie, gdzieś tam muszą biegać.
Coś to będziemy sobie sytuację przekazywać na bieżąco.
Tak, będziemy, będziemy w kontakcie na...
Tak.
Na walkie-talkach będziemy w kontakcie.
Roger that. Affirmative. <laughs> To jest jak z C S a, dobra. Yy, tyle kości dobrych.
Ja jeszcze mam pięć kamieni przy sobie, to od razu je zrzucę w tym.
Tutaj. Mogę pozbierać lizardów, bo mam ich pełno.
A, tutaj, dobra, kamień. Pyk, pyk, pyk.
Mogę sobie odnowić kevlar.
No co jest? A, dobrze. No.
Gdzieś jeszcze powinny być te ciała.
Wiesz co, no ja dużo pozbierałem i wrzuciłem już do pieca, więc...
No w sumie już dużo tych kości zanieśliśmy, ale tam jeszcze może coś się znajdzie.
Dobra, ja idę, ja idę na żółwie polować.
Chyba, chyba już wszystko. Dobra, to idź polować na żółwia. A ja wezmę katanę i pościnam trochę patyków, bo potrzeba ich właśnie, żeby dokończyć wiele tych budowli, na przykład jakieś na króliki czy coś.
Dobrze, dobrze. Dobra. Deszcz pada, czyli jest to odpowiednia pora, kiedy samica żółwia wyłoni się z, z wody. <laughs>
Czytała Krystyna Czubówna.
Gdzie to...
Po lewo widzimy nowy okaz kanibala.
Kanibal stroszy swoje pióra, aby zaimponować samicy.
Ten jednak przypadkiem walnął ją siekierą w głowę.
Co jest naturalnym okazem godowym wśród kanibali.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, dobra. Tutaj jeszcze dobuduję trochę tych klateczek. Nie mam niestety kamieni.
Hmm, gdzie te żółwie, gdzie te żółwie?
Wiesz, co mi się najbardziej podobało z pierwszej wersji yy, The Forest?
No, dawaj.
Że nie było walkie-talkie na, na singlu.
A, <laughs> a widzisz, to...
I jak się przypadkiem nacisnęło, to nie szumiała, tak, nie?
To jakim cudem oni... Po co oni to w ogóle wprowadzili? No nie rozumiem tego.
No ja nie rozumiem tak samo.
Chyba że tam, nie wiem, w przyszłości będzie można, nie wiem, no nie wiem, nie, nie potrafię wymyślić jakiegoś zastosowania, yy, które by tutaj działało.
Po co jeszcze obciążać serwer taką, takim czymś? Wiadomo, że każdy i tak gra normalnie na czymś innym, na, nie wiem, TeamSpeaku czy coś.
Hmm.
Albo że wiesz, no na przykład wbijasz na randomowy ser serwer, robisz rozpierduchę, to, to tak, nie?
No, w sumie, w sumie to prawda. Yy, dobra, no tutaj...
Gdzie są kamieni?
W ogóle...
Mam gości jakiś, ale to na miękko spokojnie.
W ogóle żółwi nie widać, nie wiem, o co chodzi. Populacja żółwi, jakiś zła pora.
No powinno być przy plaży, jacyś jakiś powinny być chyba.
No właśnie biegam przy plaży, ale w ogóle tego tu nie łazi. Jestem przy kontenerach w tej chwili. O, widzę, widzę dwa żółwie. Powoli do przodu.
Tam?
I ciach!
U mnie przyszło trzech, trzech białasów i chyba ich zaraz zabiję i będę miał nowe kości.
Mamy skorupę? Mam skorupę, elegancko.
Świetnie.
O, a tego tu... Coś takiego tu nie wprowadzili.
Gdzie mnie tutaj na łeb włazisz? Paszą mnie.
Ty widziałeś, że teraz w jednym z kontenerów jest taka jakby, nie wiem, szyba, czy nie wiem, duże okno?
Hmm, nie, dawno tam nie chodziłem już na te kontenery w sumie.
No właśnie, ja też, pierwszy raz od wieków i no nie wiem, co to jest w sumie, czy to jest jakiś rama z folią
Może nowe okna? Wstawaj, bierz i ten. <laughs> Będziemy stawiać okna.
P C V.
Obtynkujemy.
<laughs>
Obtynkujemy mchem trochę i... Nada, dobra. To jeszcze zbieram...
Tu nic nie ma.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Tak się rozglądam po mapie i cię nie widzę nigdzie.
Mm, no jestem tak, no nie, nie jestem daleko.
A dobra, już widzę, już widzę, już widzę. Musiałem sobie dać na cień czarne drzewo, wtedy widać dobrze biały napis właśnie.
A, widzisz, widzisz. Już wracam do bazy, mam skorupę żółwia, także jest elegancko.
Dobra. Nie widać w ogóle kamieni. E, czyli można już budować yy, kominek?
Tak, jak najbardziej. No myślę, że projekt jest cacy, więc wszystko tam jest.
Okej. Okay. Panie, paszlo, paszlo mi stąd.
<laughs>
Słuchaj, wiesz co ja bym zrobił? Bym obudował taki mostek, yy, mostek, taki no płotek z kości wokół tych, yy, tego płotu, czy nie płotu, tylko tych schodów, co są na zewnątrz.
Fundamentów. A, tak, tak, tak.
Bo to są takie dwa pachołki i oni mogą je często obijać, ale to najwyżej.
Tak, tak. To w sumie nawet chyba dobrze by wyglądało, jakby tak w górę polecieć, nie? I z tych kości taką wieżyczkę jakby zrobić.
Mhm. No tylko z kości to już ciężko, bo są cienkie dosyć, nie?
No.
Ale Zobaczymy, co da się zrobić.
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, już tu doleciałem, trochę jestem zmęczony. Jaszczurka biorę. Dobrze.
Yy, ognisko już w sumie się praży, tylko że nie ma jeszcze... Dobra, wezmę może przeniosę trochę drzewa na tą platformę.
Spoko, spoko.
Mogę wziąć po drodze w sumie trochę drzewa.
Eee, czekaj, tylko tutaj muszę się najeść, bo ten już mi tutaj kwiczy.
Mhm.
O, klatka dokończona, to jest dokończone. To możemy zjeść, a to możemy powiesić.
A tam skorupę już dokończyłeś, tak?
E, już, już, już. Tylko wieszam mięso. I skorupa, pyk. Dobrze. No i bardzo ładnie.
Dobra, ja donoszę na platformę tutaj.
Spoko. Ja jeszcze znajdę trochę, trochę kamieni. A, i muszę właśnie, zapomniałem, miałem to zrobić na początku odcinka, żeby postawić drugi garnek na żywicę.
Mhm.
Żeby...
A masz drugi garnek?
Mam, mam.
A?
E, czekaj, gdzie to było?
Zostawiaj. Drzewa już nie ma, widzę.
Sap collector, sap collector. To drzewo jest za cienkie, to drzewo jest za cienkie, ale to już nie.
Pozbieram trochę kamieni. To jeszcze jakiś kanibal jest, można go usmażyć.
No, patyków trzeba.
A, hajczy się. Kamieni jeszcze potrzeba trochę. Możesz po drodze też tam coś złapać.
Spoko, spoko. Dobra, sap collector drugi stoi.
Pokazać, gdzie on jest.
E, tutaj zaraz. Tutaj, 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 tutaj stoi.
Dobra, widzę.
O.
Widzę.
Pikny.
<clears throat>
E, dobra, także kamienie, szybka akcja, trochę kamieni. Hmm.
Sticksy. Patyki też możesz pozbierać, chociaż chyba już nie trzeba.
E, tak, staram się wszystko tak jak ten, jak widzę to.
Drzewa trochę trzeba ściąć.
Ile nam brakuje? Sześć. No to spoko.
Fajnie to wygląda z oddali, tak.
No, rośnie, nie? Rośnie nam Hawira.
Mm. A i
Hmm, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
potrzebujemy jeszcze trochę logsów.
Dobra.
Patyków już więcej nie potrzeba.
Dobra, elegancko. Yy, czy jeszcze tak, loksy. To ja się zajmę cięciem drewna.
Ale ja pozbieram kamienie.
To jest jedno. No, podejrzewam, podejrzewam, że z dwa drzewa i będzie elegancko.
Okay. No, dwa, tak. Ja pozbieram kamieni, których potrzeba jeszcze osiem.
Dobra, tniemy.
Ale w tej trawie nie widzę.
No, tnij pan. Dalej, śmiało. No Jezus, już zmęczony, już zmęczony. No i weź tu pracuj. No, śmielutko.
O. Dobrze, leci. Dobra, mamy to elegancko.
Ja pozbieram jeszcze trochę kwiatków.
O, do wazonu będą.
Tak, do wazonu.
<laughs>
Białe jagody. Chyba ich jeszcze nie można użyć do niczego.
No, można je zebrać. A, a nie, one nie są czasem do strzał trujących?
A nie czarne?
A, czarne, tak, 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 masz rację, no. Zawsze są...
No.
Jeszcze są takie jakby niebieskie kwiatki, nie? Też, które są trujące, a nie można ich zebrać.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, o co chodzi, ale...
Dostawiaj, dostawiaj.
Jeszcze jedno. To tam akurat leży. Gdzieś...
To ja jeszcze pójdę do patyki. Jeszcze trisap, to pójdę w drugą stronę, to może tam coś w kolektorze będzie.
No, tam już powinno się nazbierać trochę. Mam nadzieję. Lox dwa na cztery. Dobra.
dwa na dziesięć. Dobra, tutaj coś jest. siedem. siedem jednostek.
O, no to możesz schody trochę ponaprawiać.
Dobra.
To stoi. A do czego jeszcze nam e, loksy potrzebne?
Pozbieram kamieni trochę.
Bo tutaj to jest wybudowane.
Na górze są jeszcze ogródki.
A, no tak. Dobrze, dobrze. Pyk.
Warto to wszystko skończyć przed update'em.
Tak.
Dobra, mam, mam już wszystko, mam sapa, mam tego, to...
Dobra. Jadę z tym koksem, szybkie kamienie. O, ups. Dobra.
Ups. Tak, cztery potrzeba są, cztery do naprawy tych y, magazynów na drzewo, to to sobie na razie daruję.
Tak, tak, to bez sensu.
No tak, tutaj mm, coś brakuje jeszcze. Pięć na to. Dobra, mm, i rok na górę.
Jezu, zasapał mi się znowu koleżka.
Dobra, y, to zrobione jest na razie. Ale jeszcze potrzeba naprawić cztery w środku fundamenty. Na więcej na razie nie mam tego.
Mm, no ja trochę powinienem mieć, bo dwa drzewa teraz ściąłem.
No ja niestety nie mam. Tylko to jest chyba... Tak, liście są na pewno ze wszystkiego, czyli jak ścinasz patyki, ale żywica jest tylko właśnie jak ścinasz drzewa, tak.
Z drzew, tak, tylko z drzew. Niestety.
Tutaj coś jest?
Uuu, źle.
To jest pusto.
No, jeszcze się nie zebrało. No, ale to trudno, no.
No trudno, tak.
Poczeka. Dobra.
Głównie trzeba naprawiać fundamenty, bo to jest najważniejsze, tak?
Jeszcze gdzieś jest... Pokazuje mi, że jest trisap potrzebny do jakiejś lampy, tylko cholera wie gdzie.
Tutaj jest jeszcze na, na podłogę. Ogólnie potrzeba więcej niż niby jeden, tak? A tutaj potrzeba, zobacz, o. Masz tutaj na ziemię?
A. Ale nie, to wydaje mi się, że to do napraw się nie pokazuje w lewym dolnym rogu, tylko że gdzieś jest lampa niedokończona, wydaje mi się.
Mhm, to na dole.
Tutaj.
Ach, to to jest to. Właśnie tak, kurde.
Tak, tak, tak.
Zastanawiałem. No dobra, dobra, dobra.
Dołączyłeś, tak? Czy nie? Czy nie masz po prostu?
Yy, no nie, nie mam, nie mam sapa niestety.
<clears throat> Dobra.
Czy tu coś w garnek wpadło? Oczywiście nie.
Nie, nie, przed chwilą byłem, sprawdzałem, pustki są.
Bieda, panie, bieda.
To jest dramat.
Dramat, problemy pierwszego świata.
Tak, ja jeszcze pozbieram trochę kamieni może. <clears throat> Tu jest jeszcze drzewo, o.
Dobra.
Widzę jeden kawałek, dwa nawet. Pomijałeś trochę.
Yy, nie, bo ściąłem, wiesz co, drugie, bo mi jednego brakowało i nie zebrałem.
To wstawię po prostu do tego naszego magazynu tam, co jest na dole.
Dobra, spoko, spoko. No i elegancka chałupka, jak widzicie, drodzy widzowie, tak wygląda nasza Hawira w procesie developingu, rozwoju e, i tak dalej.
Mm. Mm, dokładnie.
Jest to prawda, znaczy na pewno w sumie, na pewno jest to ostatni odcinek przed update'em zero trzydzieści siedem, tak?
Dokładnie.
Teraz będzie? Już zgubiłem rachubę.
Yy, chyba tak, chyba tak.
zero trzydzieści siedem. E, także również jeśli chcecie wiedzieć, co się będzie działo ze mną, z, z Dobrodziejem w przyszłym tygodniu, zapraszam na fanpage'a, żeby nie było później pytań, co się dzieje, czemu nie ma odcinków, bo... no bo tak.
Stało.
E, I tak, no po prostu to chyba będzie na tyle, bo zrobiliśmy wszystko to, co chcieliśmy.
Mhm.
E, kominek stoi jeszcze... Stoi kominek? Stoi, tak mi się wydaje. To jeszcze pokażmy, jak to, e, jak to wygląda, jak zapalimy ognisko tutaj.
Stoi, stoi, tak, postawiłem go.
O, ależ piękny kominek po prostu.
Proszę państwa.
Pięknie. Ten dym trochę tak ucieka, tu chyba cuk jest jakiś taki dziwny zbudowany, ale, ale cóż, tak to bywa.
Ładnie jest.
W sumie to można by to nawet w górę zabudować, żeby to tak było to bardziej wysoki kominek, ale to tam nie ma co się teraz bawić. To w przyszłości.
Nie ma co się rozdrabniać.
Czekamy na wasze komentarze, czekamy na wasze opinie, co sądzicie o tym, co, czym powinniśmy się zająć w następnej kolejności. Może tym się zajmiemy, a może nie, tego nie wie nikt. I e, to było na tyle. Dzisiaj ze mną grał wielmożny pan Przemson.
Tak, grałem, grałem dzisiaj.
I żegnamy się po dobrodziejsku.
I kolejny odcinek u mnie będzie ogólnie.
I kolejny odcinek, tak jak najbardziej, jeden odcinek u mnie, jeden odcinek u Przemsona, tak na zmianę po prostu to robimy. I na razie, cześć, żegnam się z wami po dobrodziejsku, elo!
Pozdrawiam.